Taki mój jubileusz osobisty, taka prywata, no ale trudno. Mam niespodziankę od Black Horse, także bardzo dziękuję Weronika, bardzo dziękuję za ten konkretny dzień, za odwiedziny. Madzia, dziękuję za, za co? No, tu jest przepiękny napis, no ale wszystko dzieje się tutaj w naszym Bike Serwis. Tak.
Ja się też bardzo cieszę, że mogę z Wami być. Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że poznam przynajmniej część tej społeczności bike serwisowej i liczę na to, że jak przyjdą cieplejsze dni, bo wiadomo, że mamy off-season, tak naprawdę się zaczyna, nie?
Tak, ja myślę, to prawda.
Chociaż zawsze jest dobry czas, żeby jeździć, ale umówmy się, teraz jest trochę mniej przyjemnie. No to mam nadzieję, że jak przyjdzie wiosna, to bierzemy się gdzieś dalej, może w Dolinę Baryczy. Dawno tam nie byłam.
Tak, a jest na pewno urokliwym miejscem.
Nie komentuję.
E, więc jakby tutaj... E, dobra, zaczynamy.
Rower na razie zostawimy, nie?
Rower na cztery.
Robimy Bike Serwis.
Mężowi.
Yes!
No ale on jest z marcepanu chyba, nie? Ten rowerek, tak.
Nie wiem, na pewno, słuchajcie, musimy na pewno oznaczyć e, osobę, która to zrobiła.
Jak na
To zrobił Szymon.
No to dawaj tu Szymona.
Black Horse, tam właśnie jest. Też jest były kolarz, mega fajny człowiek.
Szymon.
Mamy taką możliwość, słuchajcie, porozmawiać z utalentowaną tutaj naszą sportowczynią, która no, to nie jest jak, jak na co dzień możemy spotkać olimpijczyka, tak utytułowaną sportowczynię, którą jest Weronika. Więc mamy możliwość zapytania się, chociaż po jednym jakimś fajnym pytaniu. Mam nadzieję, że Weronika sobie poradzi.
Też mam nadzieję, w razie czego powiem pomidor, no nie? Pomidor to jest zawsze też dobre rozwiązanie, prawda?
No jasne, że tak.
Wszyscy to znamy z przedszkola.
Bo to jednak sportowcem nie jest być łatwo i, i, i myślę, że my tutaj ogólnie wszyscy jakiś sport uprawiamy, może nie tyle, że zawodowo, ale każdy ma z nas jakąś pasję i no trzeba być co? Zadajcie pytania. Weronika odpowie.
Ja odpowiem, ale jeszcze zanim odpowiem, to pozwólcie Państwo, że ja tak przywitam się jeszcze zbiorczo, bo są osoby, które doszły, więc naprawdę jest mi miło, że chcieliście Państwo przyjść, spotkać się, pewnie nie tylko ze mną, też z Magdą.
Pięknie.
Wiemy, że miała też ostatnie urodziny, prawda? To dobry moment, prawda, żeby jeszcze raz wszystkiego dobrego pożyczyć. E, bardzo chętnie odpowiem na pytania, jeśli jakieś macie, dla tych Państwa, którzy nie wiedzą. Ja nie uprawiałam kolarstwa, ale kolarstwo zawsze bardzo, bardzo lubiłam. I jak miałam piętnaście lat, to się zastanawiałam, czy nie przejść na kolarstwo, ale górskie, bo ono było moją taką pierwszą kolarską miłością. No ale ostatecznie zostałam przy biatlonie i w sumie chyba dobrze się stało, bo tak w telegraficznym skrócie to po, już po zakończeniu kariery, bo ja skończyłam w dwa tysiące osiemnastym roku, no to skończyłam z takim wynikiem, powiedzmy, dwóch medali Mistrzostw Świata, srebrnym, brązowym, dwóch medali Mistrzostw Europy.
No, trzeba powiedzieć. Brawo.
Byłam trzykrotnie na igrzyskach, jestem taką sportsmenką, która nie do końca jest spełnioną, bo jak pewnie wszyscy sportowcy marzyłam o tym, żeby był to medal Igrzysk Olimpijskich, no ale moja historia jest taka, że ja byłam na Igrzyskach Olimpijskich trzy razy, zajmowałam odpowiednio piąte, szóste i siódme miejsce, więc na ten medal olimpijski się, że tak powiem, nie załapałam.
Jak u Ciebie wyglądało przejście? Koniec kariery i co dalej?
To jest bardzo dobre pytanie.
Ja myślę, że to jest super pytanie. Mega dziękuję. Postaram się w miarę szybko na nie odpowiedzieć. Temat jest pewnie złożony. Ja byłam takim typem sportowca też, który zawsze lubił mieć coś obok sportu. Ja bardzo kochałam sport, byłam maksymalnie skoncentrowana, to był mój absolutny priorytet. Zawsze mówię z dumą, że studiowałam przez dziesięć lat, ale dostudiowałam, także magistra wychowania fizycznego, między innymi zresztą, mam i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby mieć też jakiś inny kawałek życia jeszcze w trakcie kariery sportowej. Ja miałam taką, taki moment w życiu, gdzie myślę, że byłam na pograniczu, powiedzmy, miałam taki epizod depresyjny, wtedy bym tego tak nie nazwała, ale dzisiaj mając już pewną wiedzę, wiem, że to było to, po Igrzyskach Olimpijskich w Soczi.
Tak, tak, bo kiedyś się o tym też nie mówiło tak bardzo.
Moja historia była taka, że właśnie byłam piąta w Vancouver i mi się wydawało, że za cztery lata to ja po prostu blachę będę miała w Soczi, no nie? Prosta sprawa. E, I ja w tym Soczi też popełniłam jeden błąd i chyba zajęłam szóste miejsce, nie?
To, to jest niesamowite.
I dla mnie to wtedy, bo Vancouver to nie była dla mnie żadna tragedia. Miałam tam dwadzieścia dwa lata, to był trzeci wynik po Justynie Kowalczyk i po Adamie Małyszu z polskiej reprezentacji.
No i pierwszy start na olimpiadzie.
Tak, to moje pierwsze igrzyska, ja mówię spoko, nie?
Tak, no pierwszy start, tak.
Za cztery lata będzie blacha i ja naprawdę przez te cztery lata, wierzcie mi, trenowałam, jakbym to Soczi miała wytatuowane na czole, nie? Poświęciłam absolutnie wszystko, po prostu skupiając się na tym. Yy, też w dwa tysiące trzynastym roku w czerwcu zmarł mój tato, czyli na niecały rok przed igrzyskami, z którą bardzo byłam blisko związana. I to był też dla mnie szok, ja w ogóle musiałam naprawdę pracować nad tym, żeby chodzić na treningi i tak dalej.
Odpracować wszystko.
Ja też jestem najmłodszym dzieckiem, jeszcze wtedy mieszkałam z rodzicami, więc tę moją mamę na zgrupowania zabierałam, żeby ona sama nie została, nie? Więc jakby to był trudny rok. Ja pojechałam na te igrzyska, właśnie taki miałam taką mobilizację, nie? I zajęłam szóste miejsce. I ja tam tak mało straciłam, bo chyba trzy i pół sekundy miałam do medalu. Bardzo było ciasno. Na biegu pościgowym niestety, ale miałam bardzo źle przygotowany sprzęt. Znaczy nie tylko ja, cała reprezentacja, więc no nie było szans, żeby tam coś na tym pościgu zrobić. I, i wtedy miałam naprawdę dołek, nie? Miałam takie poczucie, że wiem, że na przykład dzisiaj to mi głupio brzmi, ale wtedy tak czułam, nie? Że mam dwadzieścia siedem, osiem lat, że w ogóle nic w życiu nie osiągnęłam, że nie mam medali Mistrzostw Świata, nie mam igrzysk, nie medalu Igrzysk Olimpijskich, że wszystko w moim życiu jest rozwalone, że ja nie mam relacji takich pozasportowych, bo wszystko po prostu już kręciło się wokół sportu. Nie, nie miałam żadnej terapii. Tak jak mówię, to był taki bardziej epizod, nie, niż taka głęboka depresja.
Mhm.
Natomiast bardzo zadbałam o siebie, zmieniłam też trochę trening, weszłam bardzo silnie w trening motoryczny, który był zaniedbany wcześniej w reprezentacji, więc szukałam takich przestrzeni, gdzie ja się mogę poprawić. Zatrudniłam sobie osobno trenera od strzelania, bo to było moje pragnienie.
Czyli taki samorozwój postawiłaś.
Tak, bardzo, bardzo dużo i bardzo dużo własnej pracy wykonałam i miałam właśnie wtedy nawet nie psychologa, tylko miałam coacha, ale takiego etycznego, wiecie, nie z internetu, że możesz wszystko i w ogóle taka naprawdę super kobitka, która generalnie pracuje w biznesie i byłam jedynym sportowcem, którego prowadziła.
Mhm.
I to był naprawdę mega transformacyjny moment w moim życiu, że ja ogarnęłam, że jakby sport to nie jest wszystko E, I jak już kończyłam karierę, później tam cztery lata, cztery lata później, to mimo, że ja tego sukcesu nie osiągnęłam, o jakim marzyłam i na jaki też, umówmy się, ciężko pracowałam przez całe życie, to ja już miałam tak poukładane to życie, nie? Pierwsze miałam dwójkę dzieci, bo ja urodziłam bliźniaki jeszcze, nie? Pomiędzy jednymi a drugimi igrzyskami.
Ach, niesamowita osoba.
E, no więc po pierwsze jakby ja miałam rodzinę, nie? Więc jakby to jest taki, tak,
Za jednym zamachem.
No.
e, to jest taki core, nie?
Cudownie.
Że jakby ja miałam w ogóle po co żyć, dla kogo żyć. Ale słuchajcie, to co jest, uważam, zarąbistym takim sukcesem moim, ale też ludzi, z którymi ja pracowałam i tak dalej, że ja nie mam czegoś takiego jak ma wielu sportowców, wiecie, między innymi Phelps, moja serdeczna koleżanka, bardzo dobra, nawet bym się odważyła powiedzieć, przyjaciółka Otylia Jędrzejczak, o tym mówi, że nie, nie jest w stanie wejść do wody, nie?
Mhm.
Ona się po prostu zmusza, żeby wejść. Ona nawet własnych dzieci nie uczy pływać, bo mówi, że ma po prostu aż łaskawie, nie?
Woda.
A ja tego nie mam, nie? I to jest fajne, że ja naprawdę mega lubię aktywność fizyczną. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, jak skończyłam trenować, o, to od, zdjęłam, zdjęłam Garmina, zdjęłam go z ręki, zdjęłam go z roweru, odkręciłam, odkręciłam, słuchajcie, watomierze, oddałam tam młodzieży, mówię, macie, wam będą potrzebne, mi już w ogóle nie są potrzebne i mam fest naprawdę takie obrzydzenie do monitoringu, nie?
Zdjęłaś Garmina. Mhm. Kto ma Garmina? No.
Że mnie nie interesuje, jakie ja mam tętno, jakie ja mam, wiecie, waty, ile ja zjadłam kalorii, ale to jest trochę przesyt właśnie takiego zawodowstwa, bo tam jednak, no umówmy się, to jest nasza praca, więc wszystko musi być na czas, kontrolowane, kilometry, czas, waty, wszystko, wszystko.
Kontrolowane, absolutnie.
A jak jest z juniorami na przykład? No bo juniorzy jest też sport młodzieżowy, jest sport kwalifikowany. Jak jest z bronią u nich?
Już mówię.
Trener ma w magazynku, w szafie pancernej, nie wiem, dziesięć karabinów, ale spotykacie się tylko i wyłącznie na trening strzelecki, czy trening łączony też jest na strzelnicy?
Tak, dokładnie tak. Po pierwsze, karabiny są zawsze w, w pancernych szafach, w jakichś specjalnych magazynach broni, często przy szkołach czy przy klubach.
Mhm.
To są naprawdę bardzo dobrze zabezpieczone magazyny z, wiecie, z alarmami i tak dalej. I, i zawodnicy mogą używać tej broni tylko i wyłącznie na treningów przy, przy trenerze, nie? Więc bardzo ważna jest kwestia przeszkolenia tej młodzieży, żeby właśnie niczego nie robili, co mogłoby no, spowodować tragedię. Niestety takie tragedie czasami się dzieją. Temat jest bardzo ważny, nie? Tylko chcę powiedzieć, że my strzelamy z ostrej amunicji małokalibrowej pięć sześć milimetrów i czasami właśnie ludzie myślą, że to jest broń sportowa, to takie ha, ha, ha.
Mhm.
To
No właśnie, tak się
No.
nie jest żadne ha, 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 bo można po prostu zrobić tym krzywdę,
nam wydaje, ha, ha, ha.
Ale trenujecie tylko na tym rodzaju broni, który strzelacie na zawodach, czy na innych rodzajach broni też trenujecie?
można zabić, mówiąc krótko.
Bo coś, bo są jakieś aspekty.
Nie. Nie, nie trenujemy na innych rodzajach broni. To, co dzisiaj jest i czego nie było, jak ja zaczynałam uprawiać biatlon, to dzisiaj są karabinki laserowe, które pozwalają uczyć się w ogóle tego
Okej. Tak.
No tak, bo ja pierwszy raz w życiu jak e, dali mi e, z lunetą broń, to ja nie, nie mogłam znaleźć punktu w ogóle.
celowania, to ciało było. Natomiast tak, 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 i to się tak wydaje.
Ja mówię, o co tutaj chodzi? Oni do mnie mówią, oko przymknij, ja mówię, jak? To wszystko mi nie wychodzi. No ale to trzeba było się naprawdę...
Tak, tak, więc dzieci mają laserówki i to jest w pełni bezpieczne, nie?
Ale naj, najlepiej było na leżąco się nauczyć, nie?
No ale broń to też są emocje, jak ktoś bierze pierwszy raz broń do ręki, no to też...
Bo we wojsku nie byłam i nie...
Ale laserówki już super jak są, bo to już jest super przestrzeń dzieci, żeby
No, oczywiście.
O tak.
uczyły się, że lufa do góry, że nikt nie wchodzi w światło.
Weroniko, ty uczysz To, czego ty się nauczyłaś, przekazujesz tym swoim dzieciaczkom, jakimś podopiecznym szkółkom, dajesz im te właśnie wskazówki, co jednak jest ważne, żeby jednak nie tylko koncentrować się na tym, żeby ta przestrzeń była trochę szersza?
Mhm. Nie pracuję jako trenerka w żadnym klubie.
Okej.
Trochę to wynika z tego, że gdybym została trenerką, to pewnie bym tylko zmieniła rolę i nadal bym podróżowała i wyjeżdżała, czego też tak do końca nie chciałam.
A tu rodzina.
Natomiast staram się, na ile to możliwe, pracować z młodzieżą i służyć im radą i obecnością, jak to jest możliwe. Oczywiście przy moim rodzimym klubie, czyli w Dusznikach Zdroju, bo ja obecnie mieszkam na Śląsku, ale też spotykam się z dziećmi na różnego rodzaju eventach właśnie przy okazji tych karabinów laserowych i tam służę im radą i, i w ogóle lubię ten kontakt z młodzieżą. Nie? To jest też dla mnie ważne, żeby, żeby się z nimi spotykać, ja wtedy trochę mniej gadam, bardziej ich słucham, to jest też ciekawe, nie? Jak, jak...
Co bardziej lubisz, strzelanie czy narty?
Ja zawsze bardziej lubiłam narty, nie ukrywam. Strzelanie to jest takie coś, sami dorośli są, sami są dorośli, to ja to powiem, ale strzelanie to jest takie coś bardzo sexy, nie?
Bo to prędkość, bo to jest po prostu szybkość.
I stresowe chyba, nie?
I stresowe, bo tam się wszystko zmienia, nie?
No.
Ja zaczynam od biegów narciarskich i nie lubiłam biegać klasykiem. Zawsze lubiłam biegać łyżwą, bo się biega szybciej, nie?
Łyżwa.
Bo trzeba być takim silnym, tutaj tą górę mieć. I yy, jak dostałam karabin, to absolutnie nie było na próbę. Nie było w ogóle już później mowy, żebym ja wróciła do biegów narciarskich. Ja byłam dobra w tych biegach narciarskich, bo miałam medale też Mistrzostw Polski w biegach. I jak przyszłam do biatlonu, to ja waliłam po dziewięć kar, nie? dziewięć na dziesięć. Matka moja się za głowę łapała, tutaj sobie w tych, w tych biegach narciarskich tam w trójeczce chodziłam, zaczęłam startować w biatlonie, to tam czternasta, piętnasta, dwudziesta, nie? Bo tam nawaliłam tych kar, matka mówi, Boże, wróć do tych biegów narciarskich, nie mówię, co ty mamo, biegi są nudne, nie? No i, i ogólnie bardzo trudno mi szło to strzelanie, bo ja jestem taka trochę właśnie roztrzepana, co mi pomaga w narciarstwie, pomaga mi to w kolarstwie, ale karabin, prawda, strzelanie już mi spokój, więc mi zajęło kupę lat, żeby ogarnąć technicznie strzelanie, no bo wiadomo, to są też umiejętności techniczne, ale głowę ogarnąć to też naprawdę było.
A to też jest skupić. Potrzeba spokój.
Dlatego, że w ogóle zobaczcie, że to jest taki dwubój, że on wymaga zupełnie innych kompetencji mentalnych, nie? Na trasie musisz być takim, ja mówię, tygrysem, nie?
Dynamicznym, tak.
Dynamiczny, taki, taka sportowa złość musi w tobie być, nie? Chęć walki o, każdy, o każdą sekundę, o każdy zakręt i nagle przybiegasz na strzelnicę i masz być jak owieczka, nie?
Mhm.
No po prostu zrobienie tego switchu w głowie to jest w ogóle największe wyzwanie, to jest jak połączenie wody i ognia, nie? Bardzo trudne do ogarnięcia w głowie. A jak jeszcze do tego...
No chyba wydolnościowo też, nie?
I czas
Tak, właśnie to chciałam powiedzieć, nie? Że trzeba mieć naprawdę dużą wydolność, no bo oczywiście my troszkę zwalniamy przed tą strzelnicą, no ale my z nią zwalniamy może na sto metrów przed strzelnicą, bo im wcześniej zwolnisz, tym jakby nikt ci nie odejmuje czasu, nie?
Że też zeszło to tętno szybko. Tak.
Na strzelnicy.
Więc y, trzeba mieć bardzo dużą wydolność. No i w sumie jak ja byłam w takim sztosie, to na przykład jak przybiegałam do stanowiska strzeleckiego, no to miałam na przykład tętno tam sto osiemdziesiąt jeden, nie? A jak kończyłam strzelanie, to już miałam sto trzydzieści, nie? A strzelanie trwa trzydzieści sekund. Więc bardzo szybko mi to tętno spadało, nie? Już jakby, no ale to już jest kwestia wytrenowania, no bo tak jak mówię, w takim sztosie to ja tam miałam V dwa max tam siedemdziesiąt dwa chyba rekord, nie? Mój taki osobisty. W ogóle wiecie, z jakiej odległości strzelamy w biatlonie? pięćdziesiąt metrów. To jest dużo, nie? pięćdziesiąt metrów, jak sobie wyobrazicie. I my strzelamy w, w postawie leżącej do średnicy tarczy cztery i pół centymetra, czyli taka mandarynka, nie? Na pięćdziesiąt metrów na zmęczeniu wieje, nie?
Tam widzisz co taką? Tak.
E, ja wiem, że w telewizorze to jest tak blisko, kuźwa nie trafiła, nie trafiła, no nie?
To widzisz tylko pół.
Ale to nie jest takie proste. Mój brat się nas...
Widzisz taki pieprzyk, jak ziarenko pieprzu.
Tak, tak. E, to znaczy widzimy dużą tarczę w postawie leżącej właśnie ze względu na odległość, bo gdybyśmy patrzyli na takie małe, to właśnie byłoby ziarenko pieprzu, a my nie mamy e, żadnej lunety, bo czasami ktoś myśli, że my mamy takie, wiecie, jak na filmach snajperzy, no nie? My mamy tylko muszkę, nie? My mamy tylko muszkę.
I szczerbinkę.
Yy, nie ma szczerbinki takiej typowo strzeleckiej, tylko są muszki.
Nie ma?
Jest muszka i później jest tunel, nie?
Aha.
I jakby w środku tarcza ma być wgrana, czyli jakby musimy zgrać trzy koła, nie?
No, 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 no.
Aha.
Wszyscy mówili, że ja nie wrócę do sportu, bo ja wprawdzie w ciąży zaplanowałam i nawet powiedziałam trenerowi i wszystkim, że, że będę chciała mieć dziecko. Ja zaplanowałam wszystko, że moja mama będzie ze mną jeździć i z dzidziusiem na zmianę z moim mężem i w ogóle super będzie. No nie, ja wszystko sobie zaplanowałam. Ja miałam cztery miesiące na zajście w ciążę, tak żeby zdążyć urodzić, rekonwalescencja i wrócić od maja na pełny cykl przygotowań. Wszystko zaplanowałam, tylko ja nie zaplanowałam, że ja będę miała bliźniaki, nie? No, nie zaplanowałam tego.
A to
Tak, taki psikuś właśnie.
Teraz.
Ale od razu mówię, że nie płakałam nic, ten, po prostu śmialiśmy się strasznie, bo moja mama całe życie mówiła, a ty będziesz miała bliźniaki. Jeszcze byłam naprawdę bardzo młodą dziewczyną i to wykrakała. I jak zadzwoniłam po wizycie u ginekologa, że bliźniaki, bo wiedziałam, że jestem w ciąży, bo zrobiłam test, no ale później do lekarza i jakby wyszło, że bliźniaki, to myśmy się tak z Szymonem śmiali, że moja mama myślała, że my ją wkręcamy, nie?
Czekaj, nos. Teraz.
W ogóle w to nie wierzyła. E, natomiast perspektywa powrotu do sportu no była już jednak dużo, dużo trudniejsza, zaczynając od ciąży, że ja sobie też wyobrażałam, że ja będę do końca ciąży trenować i co ja tam nie będę robić. No później jak się okazało, że ja mam dwójkę dzieci w brzuchu, to już nie było takie, takie proste i generalnie mówiąc wprost, jakby na mnie już krzyżyk położyli, nie? Wszyscy, że ja po prostu nie wrócę, nie? A mi jak ktoś mówi, że ja czegoś nie zrobię, teraz już może mniej, ale kiedyś to wiecie, no nie?
Dodatkowa motywacja.
No, więc, więc ja wróciłam faktycznie na ten sezon olimpijski. Same igrzyska były najgorsze w moim życiu, jeśli chodzi o wyniki, ale też no po prostu wszystko. Jakby mam prawie nie mam dobrych wspomnień z Pjongczangu. Byłam trzy razy na igrzyskach i, i żadne nie były tak złe jak te, również pod względem organizacyjnym.
E, natomiast ja kończyłam z taką ulgą, nie? Bo też ten rok był bardzo wymagający, jak ja, bo ja też zdecydowałam się na taką wersję, że dzieci będą jeździć ze mną, więc bus, dwie babcie, wiecie, nie? Po prostu naprawdę to było mega przedsięwzięcie. Ja jeszcze chciałam się spełnić jako mama, matki tutaj pewnie wiedzą, o czym ja mówię, nie? Że chciałam być dwieście procent na treningu jak zawsze, ale też chciałam być super mamą na sto procent i to jest naprawdę szalenie trudne, nie? Więc byłam permanentnie niewyspana, wpływało jakby na performance i tak dalej. I tak miałam dobry sezon, bo w sumie i tak skończyłam tam w trzydziestce w Pucharze Świata w generalce.
Nie było czegoś takiego na przykład, że jeszcze, jeszcze można było trenować, jeszcze było można coś zdobyć, albo
Nie, ja w ogóle czegoś takiego w sobie nie miałam. Ja się szykowałam na to zakończenie kariery w głowie, więc w ogóle czegoś takiego nie miałam.
Chodź, Gabryś, tu ja.
Jak zaczęłam pracę wtedy jeszcze w Polsacie, jako właśnie komentatorka, to były takie mistrzostwa świata w Anterselvie, gdzie dziewczyny miały bardzo dużą szansę, żeby zdobyć medal i na ostatniej zmianie wtedy biegła Magda Gwizdoń i bardzo dużo wiadomości wtedy dostałam, nie, że kurde stara, jakbyś potrenowała, jakbyś to była ty, to byłaby ta blacha, nie? Kompletnie nie miałam czegoś takiego, że kurde, mogłam, nie? W ogóle. Zero.
I
I, i to był dla mnie też jeden z takich wielu sygnałów, że tak naprawdę co tam miałam zrobić, na co mnie było stać, to zrobiłam. Pewnie możemy gdybać, co tam, co tam kiedyś, jakby inaczej mnie szkolili, albo jakbym była szybciej mądra, no nie?
hmm.
Teraz już wiadomo, że jestem, nie? Jak mi się wydaje. <laughs> Nie no, żartuję. Cały, i tak, wiecie, urodzimy się i umieramy głupi, nie? Wiadomo, przynajmniej ja, na pewno tak będzie. E, no właśnie, więc e, nie miałam czegoś takiego.
Myślę, że my wszyscy.
Nie miałam.
w okresie przygotowawczym na przykład był jakiś taki y, kładziony szczególny nacisk na y, trenowanie y, no, poszczególnych jakiejś grupy mięśniowej więcej niż, niż inne, na przykład czy to,
Nogi czy ręce tam
Aha.
czy to były jakieś tylko ćwiczenia tam motoryka, czy siła gdzieś była też.
ogólnorozwojowe.
Y...
No w biatlonie fajne jest to, że my, my używamy bardzo wielu środków treningowych, nie? Wiadomo, że sport siłowo-wytrzymałościowy, więc to są dwie rzeczy, które głównie trenujemy, poza strzelaniem, które jest trochę inną bajką.
Mhm.
Jak będzie czas, to mogę powiedzieć, jak to wygląda w strzelaniu. Natomiast w tym przygotowaniu fizycznym to są właśnie te dwa elementy, więc budując, rozpoczynając sezon przygotowawczy, budujemy wytrzymałość ogólną i wtedy korzystamy z różnych środków treningowych, między innymi, a nawet głównie właśnie z rowerów. Dlatego, że rower to jest niskie tętno, długie wyje-, wyjeżdżenia, no nie, po cztery godziny na rowerze i tak dalej, więc y, korzystamy z tego.
Ale wszystko w niskich, te, w niskich progach.
Są marszobiegi. Niskie, te, tak, wszystko niski próg, nie? Pierwszy, pierwszy zakres, nie? Więc wszystko to, co w pierwszym zakresie, to bardzo dużo właśnie na początku szczególnie buduje się na rowerze, marszobiegi w górach, nie? Bieganie na nogach. Dopiero później w, wchodzimy w okres takiego przygotowania bardziej specjalistycznego i latem my się posiłkujemy bieganiem na nartorolkach, czyli taka, taka szyna z
Mhm.
Mhm.
kółeczkami, nie?
E, I, I wtedy jakby też ten rower na przykład się pojawia, tak, ale, ale już w mniejszej ilości, a więcej jest tego treningu specjalistycznego, no a jesienią to już są właśnie wyjazdy na lodowce, tam, generalnie narty, tunele śnieżne, nie, albo Skandynawia, więc narty.
Siła.
A przy tym wszystkim oczywiście też jest cały czas trening siłowy, tylko on też wygląda inaczej w maju, a inaczej ten trening wygląda powiedzmy w listopadzie, no bo w maju to jest raczej duża, duże ciężary, tak, długie te siłownie, siła taka y, maksymalna, nie, budujemy siłę maksymalną, a im bliżej sezonu, tym więcej robimy właśnie y, tak, wytrzymałości siłowej.
Czyli siła. Wytrzymałość. A suplementacja jakaś w trakcie e, kariery?
Ja tak
Tak, bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo. Ja nawet miałam taki moment, y, że chyba więcej energii czerpałam po prostu z suplementacji niż z jedzenia, bo nie byłam w stanie, nie?
I zjadam.
Po prostu ten żołądek jest tak zmęczony, że nie ma szans, nie?
To głównie jakie tam suple wchodziły?
Wszystko, od, od witamin, przez kreatynę, wiadomo, białko, bardzo dużo karbo, nie? Szczególnie jak się tam dużo trenuje, elektrolity, e, różne mieliśmy, zależy jakby jaki okres.
Ale to co była, była wyliczana jakaś, jakaś...
Tak, mieliśmy, mieliśmy człowieka, nas prowadził Miłosz Czuba, fizjolog z A W F-u katowickiego.
Nie.
Już mówię o tam, jak już zawodowcem byłam, nie, powiedzmy.
Mhm.
Znaczy nie powiedzmy, byłam zawodowcem. Powiedzmy od dwa tysiące trzynastego roku tak bardzo mocno na to postawili. Eee, I mieliśmy to naprawdę super dopracowane, łącznie z tym, że jak w Stanach na przykład jakieś badania były na jak najszybszą tam odnowę A T P, nie, w organizmie, czyli coś, co, coś co, z czego się tworzy energia, nie?
Mhm. Tak. Tak.
To myśmy mieli w ogóle jakieś takie super tabletki, które właśnie przyspieszały to, nie? Więc pamiętam, że samych tych tabletek to chyba dziewięć jadłam, tylko tych, nie? Tam miałam trzy rano, trzy po obiedzie i trzy wieczorem, nie? Więc samego tego było bardzo dużo, nie? Była kreatyna, no wiadomo, zależy jaki tam okres, czego organizm potrzebuje, nie? No bo jak się jeździ długie,
Ale to każdy, każdy, każda osoba miała indywidualnie to tworzone, tak?
generalnie tak, w sensie powyliczane, nie? Kto ile tam karbo, białka i tak dalej, ale te tabletki, że tak powiem, to raczej mieliśmy mniej więcej to samo.
Mhm.
Wiadomo, ktoś mógł zjeść kilka tabletek więcej kreatyny i po prostu więcej walczył, nie?
Mhm.
Te tabletki uzależniają, czy nie wpływają później na odstawieniu?
Nie, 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 to, to nie uzależnia w żaden sposób.
Nie.
Nawet powiem, że to już później jest taka rutyna, że po prostu wstajesz, masz pudełeczko, jak taki dekoman, nie?
No tak, właśnie ta rutyna.
Albo też osoby jak mają tak.
Ale, ale jak przeszłaś, jak przeszłaś na emeryturę tą sportową, nie ciągnęło?
Nie, w ogóle ja nawet miałam takie obrzydzenie i zrobiłam znowu błąd w drugą stronę, bo ja jak skończyłam trenować, to w ogóle jakby odłożyłam wszystkie suplementy, bo stwierdziłam, że ja już nie trenuję zawodowo, że mi tyle nie trzeba, ale dzisiaj na przykład wiem, że to jest mega ważne i w takim okresie szczególnie, ogólnie witaminy D jem cały rok i bardzo Wam polecam, są najnowsze badania, że to, co jest nawet zalecane w Polsce, to jest, to jest za mało, nie?
No. Jem czy biorę pigułkę?
Ta dawka, szczególnie jak się uprawia aktywność.
Tak.
dwadzieścia tysięcy codziennie.
Tak, tak, bardzo.
Ktoś mi mówi, że jest dużo, ja mówię, dwadzieścia tysięcy to jest mało, mam znajomych, co, co biorą, biorą więcej po sto tysięcy dziennie.
Ja wiem, bo to jest ponad normy, to jest ponad normy. Tak, tak, więc bardzo ważna jest ta witamina D, e, więc ja na przykład biorę też e, Różne suplementy właśnie związane z y, uspokojeniem układu nerwowego. No nie wiem, choćby ashwagandę, nie wiem, wam wam tutaj reklamować sobie akurat to jest Herlabsa, nie mam z nimi żadnego deala, nie? Ale jakieś te grzyby, nie pamiętam, jak one się nazywają.
A, kordyceps.
E, tak.
Ja mam pytanie w kontekście tego, że mówi Pani o tym A W F-ie katowickim, tam jest Mateusz Gawełczyk, chyba też związany z, z biatlonem, nie?
Dobra, już znamy się oczywiście. Tak, tak.
I on promuje taką w swojej jakby tej filozofii dietetycznej całej, to, tym czym się zajmuje, że jest tylko pięć tych suplementów przebadanych przez y, Australijską y, Akademię Sportu, tak? Które mają udowodniony pozytywny wpływ lub jakikolwiek wpływ y, na wynik sportowy, nie?
Mhm.
Czyli kofeina, y, kreatyna, tak? Y, beta-alanina, y, i sos buraka i ten... Y,
Z buraka teraz to jest...
i jeszcze jest... Y, nie, nie, jeszcze jest...
Zalecany?
Tak, tak.
Y,
Wiśni?
nie, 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 nie. Y, to, co stosują, to, co stosuje
Właśnie zasypywałem.
Bo to jest na regenerację mięśni, wiesz?
Jumbo-Visma, y, wodorowęglan sodu, o właśnie, i wodorowęglan sodu, i więcej nie ma.
Węgla sodu.
To tak w kontekście tego, tej na przykład tam ashwagandy, czy też gdzieś widziałem jakieś badania na temat tej ashwagandy, że to są też suplementy diety, które mogą powodować jakby kancerogenne, nie? W przyszłości mogą powodować uaktywnienie się komórek rakowych.
Okej. Tak jak powiedziałam, ja się wypowiadam za siebie, nie jestem dietetykiem, specjalistą, nie?
Mhm.
Pamiętajcie, że dietetyka też, jak każda zresztą nauka, się zmienia, nie? Dzisiaj mówią, że tak jest dobrze, kiedyś było super jeść osiem posiłków dziennie, dzisiaj mówią stara jeden i możesz tam się głodzić po prostu ekstra, fagocytoza zachodzi w ogóle, więc to się też zmienia. Moje osobiste zdanie jest takie, że trzeba mieć dystans, oczywiście podążać za jakimiś tam nowinkami, ale żadne jakieś skrajności pewnie nie są, nie są dobre. Ja nie piłam na przykład y, soku z wiśni, nie?
Wszystko, no.
Czy tam burak, był czas, był czas, że woziliśmy worki po prostu z, z burakami i wyciskaliśmy taką wolnoślimakową wyciskarką i piliśmy ten sok z buraka i tak dalej, więc wiecie, tak wy jesteście z kolarskiego świata, to rozumiecie to, że tam po prostu człowiek szuka jakiejś choćby maleńkiej przestrzeni, żeby się móc poprawić, ale myślę, że trzeba mieć też taki zdrowy dystans do pewnych rzeczy, bez skrajności. To jest moje, moje zdanie takie osobiste Weroniki Nowakowskiej, nie traktujcie tego jakoś super, super ekspercko, nie? Ktoś mówi tu narta i tu narta, po co wam dwadzieścia par nart, nie? No ale właśnie ta narta to jest jedno, ale struktura na tej narcie, proszki, parafiny, przyspieszacze, wszystkie te specyfiki, którymi się smaruje te narty, to to jest takie coś, że y, ja na nikogo nie zwalam, bo nie chciałabym, żeby to tak zabrzmiało, ale ja przegrałam w Soczi trzy i pół sekundy medal, nie?
No właśnie po coś.
trzy chyba przecinek siedem i ja się zastanawiam, czy to jest moje, czy to jest serwisu, nie? Ja nie będę tego mówić głośno, wiecie, tam, bo nie chcę, żeby ktoś się poczuł y, urażone, bo to nie o to chodzi, ale ja wiem na przykład, na co mnie było stać, nie?
Czasu się też nie cofnie, nie?
I ja nie miałam serwisu takich jak, takiego jak Rosjanki, jak Niemcy, jak Francuzi, jak Norwegowie, jak Szwedzi, nie? Powiedzmy, że my mamy, mieliśmy w tamtym czasie, myślę, że dwunasty zespół serwisowy, my byłyśmy takim szóstym zespołem świata, razem nam to dawało, powiedzmy, że byłyśmy ósmą drużyną świata, nie? No bo to było po prostu suma wszystkich. W mojej dyscyplinie, na przykład a propos przygotowania nart, to prawda jest taka, że na przykład my w Polsce nie mamy ani jednej firmy, która produkuje polskie narty. Nie mamy firmy, która produkuje polskie smary, parafiny, wszystko, proszki, nie mamy nic, nie?
Smary. Mhm.
I teraz my możemy tylko kupić to, co jest dostępne na rynku. A prawda jest taka, że na przykład Norwegowie mają własnego Sfixa, nie?
Nie wiesz, co kupisz.
Więc są laboratoria i oni produkują zawsze na igrzyska coś ekstra i to jest nie do kupienia.
Produkują.
Na tym jadą Norwegowie na igrzyska, a po igrzyskach wam to sprzedają.
Wszyscy.
I wszyscy możecie to kupić, ale do igrzysk w ogóle nie ma o czym mówić. To samo z nartami. Ja nigdy nie miałam nart takich jak Niemki czy jak Austriaczki, bo biegałam na Fischerze. Mimo to, że ja byłam na przykład w Fischerze powiedzmy szóstą zawodniczką świata, to ja dostawałam narty jako dwudziesta szósta, bo przede mną było osiem Niemek, osiem tam y, Austriaczek, nie? Więc jakby ja nigdy nie miałam nawet tak dobrych nart, na jakie w sumie rankingowo bym zasługiwała. Mniej więcej wygląda.
A kontrola na przykład dopingowa, jak, jak to wyglądała? Czy to wybierali wybiórczo, czy na przykład pierwsza
Czy wszystkich jak się.
Bardzo w ogóle się zmieniła, bardzo się zmieniły, zmieniła kwestia Adamsa.
trójka?
Myślę, że w, no w dziewięćdziesiątych latach to w ogóle złote lata dopingu w wielu sportach, umówmy się, nie? Ale jak ja zaczynałam, no to w momencie, kiedy pierwszy raz trafiłam do dziesiątki Pucharu Świata, więc to był dwa tysiące dziewiąty rok, to od razu byłam objęta systemem Adams i to jest system, który monitoruje cały czas twoje pobyty. Na trzy miesiące do przodu trzeba napisać, gdzie się jest, codziennie gdzie się śpi. I jest coś takiego jak sześćdziesięciominutowe okienko, gdzie ty musisz być obecny tam, gdzie zadeklarujesz. Więc każdego dnia mogą przyjechać i mnie skontrolować, więc to jest jakby pierwsze, co robią. Druga rzecz to są oczywiście kontrole po, po zawodach. I tutaj zawsze jest czołowa trójka, przynajmniej w biatlonie, w zawodach Pucharu Świata i jest chyba, ta, ta liczba się zmienia, ale wydaje mi się, że to była około pięciu osób losowo. Czy nawet czasami ktoś ostatnie miejsce zajął, ale losowo jakby trafił na doping i to y, zawsze jest y, mocz.
To są też, też
W biatlonie też jest tak oczywiście, że są górne parametry tam hemoglobiny i innych y, wskaźników, więc też się biorą, przed zawodami biorą na krew i sprawdzają, nie? Jak ewentualnie ktoś ma coś nie tak, to, to od razu out. No i to, co też wprowadzono yy, i na pewno to było zrobione właśnie po dwa tysiące dziesiątym roku, może wcześniej, ale ja wiem, że na pewno po dwa tysiące dziesiątym roku, to trzydziestka najlepszych z rankingu, ja mówię o biatlonie, nie wiem jak to wygląda w innych konkurencjach, trzydziestka najlepszych z rankingu miała zrobione tak zwane paszporty broni, czyli monitorują cały czas swoją krew, więc jak tam jest nagle jakiś odchył w parametrach, to oni natychmiast wiedzą, że była jakaś manipulacja. Mogą nie wiedzieć co, ale już widzą, że była jakaś kombinacja, nie?
Że coś było zrobione.
I po prostu pilnują takiego zawodnika, więc te paszporty broni po prostu, broni, paszporty krwi nadal funkcjonują, nie?
Podzieliłaś się swoją słodyczą.
I odpowiedziałaś na wszystkie trudne, może nie trudne, na, trudne, na wszystkie fajne pytania.
Tak, ja dziękuję też za te pytania, bo tak naprawdę wiele od tego, że to spotkanie będzie fajne, zależy, zależało od Was, więc też dziękuję, że tak aktywnie się tutaj udzielaliście, że się uśmiechaliście, głową kiwaliście. <laughs>